Witam serdecznie, witam, witam moi drodzy na Magicznym Pogotowiu. Dzisiaj będzie tam temat y, portale, jak zamknąć te portale. I chcę Wam właśnie pokazać bardzo prosty sposób przy pomocy taśmy klejącej. Tak, tu jest taśma klejąca. I nożyczek. <laughs> Proste? Proste. Na początku Wam narysuję, jak wygląda ten znak, do którego trzeba będzie tylko powiedzieć, przyklejając to w miejsca drzwi portalu, zamykam portal, który jest drogą wszelakiej negatywnej energii. Zamykam Cię i nie otwieraj się, bo ja tak chcę. Proste, proste. Ewentualnie, jeśli ktoś uważa, że lepiej może to sformułować, to niech to zrobi. Ja przekazuję to, co ja mówię, a każdy jak uważa, tak? Dobrze, przede wszystkim chcę wytłumaczyć, co to jest portal. Portal to jest przejście dla negatywnych energii, energii, które wibrują bardzo nisko i zakłócają w naszym domostwie nasz święty spokój. Przez taki portal przechodzą duchy, przechodzą wampiry energetyczne, przechodzą demony i jeszcze innego rodzaju energie, które chcą z nas wyssać naszą życiową energię. Po to one tu przychodzą. No jedne przychodzą po to, żeby po prostu się pobawić, zobaczyć, co my będziemy robić, gdy one będą na przykład działać w nocy, gdy śpimy, tak? To jest też taka jedna rzecz. Wiele osób mówi o tym, że ma problemy ze spaniem, bo są raptownie budzone o którejś tam w nocy, druga, trzecia, pierwsza, z niewiadomej przyczyny. No ale to jest to, że właśnie ktoś lub coś przychodzi do nas i podłącza się w tym momencie, kiedy my śpimy, aby wyssać z nas naszą życiową energię. Im większa nasza wibracja, tym większa radocha dla niższych energii, bo mówią, że mają z czego ssać, tak? Dlatego mamy też takie tematy jak zmory nocne, jak stukanie gdzieś po ścianie. To jest właśnie to, co chce nas przestraszyć i gdy mamy stracha, tak, gdy wielki strach w nas się budzi, tym większą energię wydajemy, a oni ją łapią dla swej uciechy, bo oni wtedy wzrastają, tak? Czyli te niskie energie mm, czekają tylko właśnie na takie momenty, aby po prostu nakarmić się. I to, żeby po prostu się nam nie przytrafiało więcej, proponuję Wam zamknięcie tych portali, a portalami to nazywamy wszelakiego rodzaju lustra, telewizor w naszym domu i komórki nasze, czyli nasze nieodzowne koleżanki, które nosimy przy sobie jak najlepszą przyjaciółkę. To jest właśnie telefon komórkowy. Narysuję Wam teraz ten znak, żeby było prościej, żebyście lepiej to zobaczyli, jak to wygląda. Bardzo proste, jak mówię, do zrealizowania. Pewnie niektórym to będzie coś przypomniało. Przypominało, chciałam powiedzieć, a nie przypomniało. A może też niektórym się to przypomni. Proszę bardzo. Ten znak wygląda tak. Jest bardzo prosty w wykonaniu, moi drodzy. Bardzo prosty. Czekajcie, bo ja mam tutaj parę kartek. O, bardzo prosty. Widać? Widać. I taki znak namalujcie sobie, narysujcie na właśnie takiej taśmie klejącej. Ja już tu mam przygotowane. Upsa, już wycięłam, aby było łatwiej. Proszę bardzo, tu już o, się klei. Yy, może to być yy, taśma klejąca, yy, powiedzmy sobie, każda jedna yy, forma koloru jest dozwolona, byleby nie kolor szary. Yy, szary jest kolorem uniwersalnym, czyli kolor niewidoczny, często i gęsto stosowany przez osoby, które po prostu nie chcą się wyróżniać w tłumie, więc oczywiście, jak mówię, kolor szary no go, tak?
Możecie wziąć kolor niebieski, zielony, czerwony, tak jak ja, żółty. To są kolory, które po prostu są widoczne i bardziej można zaakcentować ten znak. Szarość odpada, bo ma też swoją energię mm, bardzo nisko wibrującą, więc tego nie robimy. Bierzemy kolory, które wysoko wibrują, więc jest to kolor najlepiej właśnie żółty, czerwony, pomarańczowy. Niebieski jest też dobry, ale on już, jak to się mówi, łagodzi. Najlepiej właśnie kolory zielony, czerwony, żółty, pomarańczowy, jeśli ktoś ma takie kolory wysoko wibrujące. I co? I naklejamy sobie to. Taki znak na rogu lustra, albo jak mamy więcej luster, to na każdym jednym lustrze. Nie musi to być wielki kolos, tak? Taki znaczek, który po prostu gdzieś wkleimy sobie tam w kąciku i lustra i oczywiście z tyłu telewizora. Nie na ekranie, broń Boże, absolutnie. <laughs> Róbcie to z tyłu telewizora, tak? I tu macie już zamknięty portal. Telewizor to jest pożeracz naszej emocjonalnej energii. Bardzo popularna metoda wyssania z nas właśnie energii życia. No, taka jest prawda. I oczywiście te osoby, które chcą, mogą to zrobić też i na komórce. Nie musicie to zrobić też na ekranie komórki. Możecie to gdzieś z boku, aby najważniejsze było to, że ten znak jest przyklejony, który po prostu wiecie o tym, że Was ochrania i zamknął portal, który wysysa z Was energię. To jest bardzo ważne. W dzisiejszych czasach y, wszystkie media karmią się naszą życiową energią, naszą emocjonalną energią. Dlatego jest coraz więcej filmów, w których mamy krew, wojnę, zabijanie, mordowanie w różnej formie. I idzie to na nasze emocje. Gdy my przeżywamy z kimś ból, oglądając film, to niestety ta energia idzie w świat, w eter. No i to jest, to jest właśnie to, czym oni się karmią. Gdy my się śmiejemy, tą energię rozbijamy. Ale dlaczego w telewizji jest coraz mniej filmów, które rozśmieszają nas, a mamy filmy i oczywiście też różnego rodzaju słuchowiska, różnego rodzaju programy, w których praktycznie mamy naszą energię w dole.
To jest właśnie tak zrobione, żebyśmy poczuli um, tą energię i wydalili z siebie tą emocję strachu, bólu, łez, troski. To na tym rzecz polega. Dlatego, moi drodzy, proponuję, abyście się chronili w ten sposób, malując sobie właśnie ten znak. Jeszcze raz go pokażę. Proszę bardzo. I przykleili sobie to na lustrze, gdzieś w tam kąciku, z tyłu telewizora, na telefonie, na naszej ukochanej przyjaciółce, którą nosimy non-stop przy sobie. Jest to chyba najlepsza przyjaciółka ludzkości w dzisiejszych czasach. No i co? Nie zapomnijcie o słowach skierowanych, gdy naklejacie to. Czyli to jest, jak to się mówi, magiczne słowo, aby portal ten zamknąć. Życzę miłego wieczoru i, moi drodzy, do następnego razu.